Nie wiem, czy członków rządu trzeba wrócić do pierwszej klasy szkoły podstawowej, ale pozwólcie sobie powiedzieć, że jeżeli w tym państwie, że jeżeli w tym państwie zostaną sami mężczyźni, albo w ogóle nie zostanie nikt po tym, jak kobiety przez, nie będą mieć możliwości kontynuować tego kraju, Polaków, życia. My wszyscy umrzemy. Nas wszystkich urodziła kobieta. Każda osoba, która tutaj teraz stoi, została urodzona przez kobietę. I teraz proszę sobie pomyśleć, że jestem pewna, że chociaż jedna osoba tutaj urodziła się dlatego, urodziła się dlatego, że jego matka nie umarła wcześniej, bo lekarze mieli trochę zdrowego rozsądku.